Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukając przygody kropka p l i dzisiaj jedziemy do Walencji całą rodziną odwiedzić rodzinę Christine. Pokażemy Wam, jak tam ludzie mieszkają, ale zanim to zrobimy, zapraszam na intro.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun. Now I've been too many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
No i mieliśmy małą awarię, bo dopiero co przyjechaliśmy i Emilka zobaczyła inne dzieciaki. I zaczęła bardzo płakać. W sumie, jak wiecie, no dalej jest kwarantanna wszędzie, więc przez ostatnie trzy miesiące w zasadzie się w ogóle nigdzie nie ruszaliśmy. A jak jechaliśmy, to w bardzo ciche miejsce, więc teraz jest pierwszy raz akurat z takimi innymi dziećmi. No i to bardzo chyba przeżywa, no bo po prostu jest za duży ruch, za duży hałas. Wszystko coś się tutaj rusza, dzieje, więc ona się po prostu przestraszyła. Jeszcze jest bardzo śpiąca, a nie chce jej się spać. Przynajmniej nie zasnęła jeszcze, więc... Więc chyba zaraz padnie. No ale nic, no my tutaj zostaniemy trochę na z, z boku. Christine tam swoje sprawy pozałatwia. No ale ja za chwilkę, jak się uda, jak pójdzie spać, albo jak ją mama weźmie, no to ja wam pokażę, jak tutaj ludzie mieszkają. Jesteśmy, jesteśmy w zasadzie w Walencji, na samym końcu Walencji. Tutaj droga dojazdowa jest taka sobie, no ale tutaj tak ludzie mieszkają. Kupiliśmy też, jak widzieliście wcześniej, trochę słodyczy dla dzieciaków, bo wiedzieliśmy, że tutaj będzie dużo dzieciaków, kuzynów, kuzynek, więc, więc Emilkom damy słodycze dzieciakom. Nie, Emi?
No, jak widzicie, ona jest bardzo, bardzo śpiąca. A tutaj zobaczcie, co mamy pod nogami. Jackfruit. Całkiem spory. Może później się go uda otworzyć. Co, Emi? Dobra, wracamy za chwilę.
He was sixteen, holding her hand. They were wasting all the time they had. They were building big wonders they knew.
No dobra, miałem coś więcej nagrywać, ale nie wiem, czy się uda, bo wyszły jakieś inne komplikacje. A mianowicie my tutaj zostaliśmy z Emi, bo cała rodzina się zjechała. Bo działka, na której w tym momencie jesteśmy, to jest jakby spadek po rodzicach Christine. No a że ich jest chyba siodmioro czy ośmioro, więc oni się za bardzo nie mogą dogadać, który, który teren będzie, która, który kawałek będzie dla kogo przeznaczony. Pomimo tego, że już tutaj były wszystkie pomiary robione, pomimo tego, że oni już się wcześniej dogadali, no to i tak się dalej pokłócili na ten temat. To jest takie typowo filipińskie, że się sami między sobą nawet nie można doga- nie mogą dogadać. No ale zresztą to chyba to w Polsce jest to samo, że <laughs> z rodziną się najlepiej na zdjęciach wychodzi. No i teraz jest taka akcja, że właśnie zawołali jeszcze raz tego kolesia, który mierzył tą działkę, który to wszystko rozpisywał i on ma sprawdzić, czy na pewno oni są, czy te kawałki, które, które sobie wybrali, niby są dla nich przepisane, no bo się kłócą cały czas o to. Ja oczywiście obiecałem sobie, że się nie będę w to mieszał. Tak samo powiedziałem Christine, że to są jej sprawy rodzinne. Pomimo tego, że ta działka należy część do nas, to ja uważam, że niech oni to rozwiążą między sobą, bo nie chcę się ingerować w, tutaj w ich, powiedzmy, problemy, ich kłótnie, chcę być bardziej z boku. Zresztą, który kawałek działki dostaniemy i tak będzie ok dla nas. Po prostu nie chcę, żeby żona w to jakimś stopniu została oszukana przez nich. Przez to, że ma białego męża i niby, że mamy więcej kasy. No więc zobaczymy, jak to będzie. Właśnie się dogadują. Mam nadzieję, że się dogadają szybko, bo byśmy pojechali coś nagrywać. Nie, Emi? Pojedziemy coś nagrywać? O, no nic, my sobie siedzimy tutaj dalej. Zobaczymy, co dalej będzie.
Dobra, chyba wreszcie się dogadali. Okazało się, że Christine się zamieniła działką z kimś tam, z którymś z rodzeństwa, więc dostała działkę, którą widzicie tutaj. Jest w zasadzie kilka owoców na tym, rambutany, jakieś inne drzewka. W sumie fajnie, bo nie jest taka działka taka pusta, tak jak na przykład tutaj obok, co ktoś z rodzeństwa ma. Ja wolę, żeby coś się akurat na tej działce działo, bo na pewno raczej nie będziemy się szybko budować. Działka nie jest jakaś duża, bo w szerokości to podejrzewam, że ma jakieś dwanaście piętnaście metrów, ale jest um, bardzo długa. W zasadzie chyba idzie tam w dół jeszcze nawet kawałek. Także teren praktycznie cały jest, cały jest e, płaski. No ale tutaj zobaczcie, nawet są jakieś drzewka. Tutaj wszystko to, to są drzewka kalamansi. Kalamansi, kalamansi. Jakieś inne pierdoły. No ale sporo tych drzewek kalamansi, więc w sumie fajnie. Będzie co zrywać, nie będę musiał sadzić kalamansi. Ten dom już nie należy do niej, to jest dom po tacie, ale to ktoś z inny z rodzeństwa bierze. Podejrzewam, że do remontu i przynajmniej tutaj się wprowadzi, więc akurat spoko. No tutaj wszystko to są drzewka kalamansi, nie?
You want to go there?
Where is the end of the land? Show me the... No, to to wszystko, to wszystko tutaj widzicie po lewej stronie, to jest do Christine należy. Krowa jest niewliczona w to.
Oh. Wala na, saging oh.
This tree?
Saging.
Wow, spore drzewo.
Labang mo ito sang?
Labang gani. Kanang ilang side dapit ilang.
Where is the...
Kani? This one.
Ang inyo sa to dapit.
Ha?
Babo do, babo pa niya.
Babaw, sunod makuha.
Ikadua ba di ba katuloy na?
Katulo gani.
Igo ni mangga sa.
Mural.
Jampong. Pong.
Oh.
Ikay so pwede po, pwede to na pong. Unya ito na balikan. Paglungag mo kanon yan.
Dobra, jest nawet działka dłuższa niż myślałem. Tutaj cały ten dół tak samo to jest jeszcze teren Christine. Więc tutaj są znowu jakieś drzewka posadzone, jak widzicie, taki mały zagajnik. Ogólnie ciekawie.
Lepiej niż myślałem. Będę miał gdzie sadzić warzywka. Także nieźle. Dobra, to wyjdziemy do góry. No, te wszystkie drzewa duże, co widzicie tutaj, bananowce, to coś wielkiego, to tak samo jest wliczone w Christine działkę. Tak jak mówię, działka jest wąska bardzo, ale, ale jest, ale jest, ale jest bardzo długa. Nie wiem, ile to jest metrów kwadratowych, bo jeszcze się nie dowiadywałem dokładnie, ale całkiem nieźle. Tutaj jak jesteśmy na końcu, to tylko słychać jakieś koguty. Ruchu ulicznego w zasadzie tutaj nie ma. Więc jak wykończę wszystkie koguty, to naprawdę będzie tutaj cisza i spokój. Ale zobaczymy. Nie, to idzie, rzeczywiście, to idzie. Jak on pokazywał mi z tamtej strony. Będzie tam, tam i do końca, do góry. I gdzieś tam się kończy. W sumie niezły kawałek ziemi. I tak jak mówię, przez całą tą dyskusję na ten temat, czy oni, który kawałek będą wybierać, ja się w ogóle w to nie mieszałem. Christine sama zadecydowała, że chce się zamienić działką z bratem, no bo on tam już coś postawił sobie wcześniej na tej działce. Tam mu chyba bardziej pasuje, więc dla mnie to jest naprawdę bez różnicy. Tamta działka była praktycznie całkowicie goła, więc przynajmniej teraz tutaj będzie więcej roślinek. W sumie można by tu kiedyś przyjechać i zacząć coś sprzątać. Zobaczymy. Krowa oczywiście nie wliczona w ten interes. I karabao, które tam leży, też nie. No ale pewnie kolejnym planem to będzie jakoś ogrodzenie tego, wyznaczenie tych linii, żeby to już było jasne, wiadome. Więc zobaczymy, co będzie. Dobra, słuchajcie, zasiedzieliśmy się trochę. Jest już godzina dwunasta, a na Filipinach godzina dwunasta to pora lunchu, czyli obiadu. Oni zawsze jedzą o godzinie dwunastej. To jest dosłownie między dwunastą a dwunastą trzydzieści. Każda rodzina zasiada do lunchu. Więc jeżeli jest dwunasta, a my jeszcze jesteśmy tutaj, więc zostaliśmy zaproszeni na lunch i u Christine rodziny też zamówiliśmy coś, żeby przyjechały jakieś kurczaki, a oni też swoje tam rzeczy oczywiście gotują. Dlatego wam pokażę, jak to wygląda tutaj. Takie rodzinne, wiejskie życie na Filipinach. <laughs> Zapraszam was na wycieczkę.
Remains as much as they needed. The world flies around me with you. Won't you be mine forever? Stay here together, we can nurture each other. Find us another world to be. All the beauty we'll see. Won't you sing me a song and take me among the flowers? We'll grow, we'll conquer the world. These feelings will remain with me.
She was fifteen, spinning in a daydream, waiting, counting and wishing for that ship to sail them away. Can't you see it's coming, shining in the distance, beaming, leaving all
Tutaj macie właśnie przygotowywany sos do, do mięsa. Jest to y, winegar, przeważnie zmieszany z soja sosem, cebula, calamansi i te właśnie ostre chili, które widzicie. Naprawdę rewelacyjny sos. Bardzo popularny na Filipinach.
behind? Let's be here and stay. Let's stay here forever, be here together. We could nurture each other, find us another world to be.
Słuchajcie, a tutaj jeszcze jestem po drugiej stronie budynku. Za mną jest kalamungaj. Jeżeli nie widzieliście, nie słyszeliście o kalamungaj, e, tak zwanej też morinze, to macie linka tutaj u góry, kiedyś pisałem na ten temat artykuł, to jest mega, mega, mega zdrowe. W zasadzie to się daje do każdej zupy, która jest na Filipinach. Też można zrobić z tego jakieś szejki różne, różnego rodzaju. To nawet wywar z tego, znaczy wywar, sok z tego nawet dają na rany na Filipinach, bo to ma ileś tam przeciw, przeciw jakiś tam ciał, ja już teraz nawet nie pamiętam, musicie sobie zobaczyć w tym linku u góry. Ale jest to mega, mega zdrowe. W zasadzie każda filipińska rodzina musi mieć przynajmniej takie jedno drzewo w ogródku. Na wsi to jest normalnie wszędzie dostępne. Co też jest ciekawostka na ten temat, bo w dużych miastach oni to sprzedają za jakieś pewnie dziesięć piętnaście peso, czyli za, nie wiem, złotówkę za cały pęk tego, no bo w mieście oczywiście to nie rośnie albo jest mniej tego. Natomiast na wsi tego nie można kupić na markecie, no bo każdy to tak naprawdę ma w swoim ogródku, więc to też jest taka zabawna historia, bo pamiętam, że ktoś to nawet w mieście próbował kupić i, i było ciężko, żeby to dostać, no bo teoretycznie każdy to ma. No a na wsi tutaj to po prostu wszędzie to sadzą, to bardzo szybko rośnie. Tak jak widzicie, tutaj jest nawet pień cały taki zrobiony, a to odrasta bardzo szybko i naprawdę to jest jeden z cudów na Filipinach, jak oni to sami nazywają. Tutaj jest to ciekawostka, też kolejna rzecz. Eee, fasolka strączkowa, jak widzicie, takie bardzo długie fasolki. Cały pęk tego rośnie i się nawet nieźle przyjęło. U mnie na, na tarasie się to nie przyjęło, niestety.
All the beauty we'll see. Won't you sing me a song and take me among the flowers we'll grow, we'll conquer the world. These feelings will remain with me. Mm.
No dobra, słuchajcie, ja już mam kurczaka, mam porka robionego z grilla z ryżem. Yy, mam tą, tą ostrą, ostry sosik na to, więc ja się wyłączam, bo muszę sobie zjeść. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. W sumie wyszła taka jakby mała fiesta rodzinna, śmiejemy się z tego, bo, bo dużo osób przyjechało. Wszyscy mają oczywiście swoje talerze, jest taka rodzinna atmosfera, pomimo tego, że się na początku kłócili o działki, no to się dogadali już ze wszystkim. Dzięki Bogu, więc teraz już jest po prostu przyjemnie, jemy, biesiadujemy i pewnie za parę godzin się będziemy zbierać do domu. Muszę wam powiedzieć, że ogólnie mega, mega ciężko jest nagrywać, jak jedziemy gdzieś całą rodziną, bo no wiecie, no tyle obowiązków na głowie, opieka nad Emilią, jakieś inne sprawy związane, że Christine musi coś tam załatwić, więc ja za bardzo nigdy nie mam czasu, żeby, no żeby skupić się na nagrywaniu, więc mam nadzieję, że w tym filmiku podobają wam się ujęcia. Było to trochę tak, powiedzmy, na surowo nagrywane. Teraz pewnie akurat dźwięk też pewnie słabo słyszycie, no bo nagrywam z GoPro. No ale tylko dlatego, że akurat wiatrak jest ustawiony tutaj na Emilię, żeby było troszeczkę przyjemniej, bo naprawdę jest duchota niesamowita, pomimo tego, że jest sezon deszczowy. No ale tyle w ramach wytłumaczenia tego, dlaczego ten odcinek tak wyglądał, a nie inaczej. My już w zasadzie się będziemy zbierać. Już zjedliśmy. Emilia nam pięknie tutaj usnęła w pokoju. W sumie przez cały dzień nie spała. Dużo wrażeń dla niej nowych. Więc ja w zasadzie będę się już żegnał z wami. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, zostawcie je proszę w komentarzu. Dziękujemy wszystkim patronom za to, że nas wspierają, no bo naprawdę kanał się rozwija i nas to mega, mega cieszy. No nic, no dziękuję wam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się już pewnie za kilka dni. Pa!